Siema, z tej strony SpaceMapper, a w tym odcinku będziemy otwierać kolejną legendarną skrzynkę oczywiście. Se gemy se kupiłem. Gemy se kupiłem. Hmm. I teraz będziemy otwierać. I co to będzie za nowa legenda? Może jakaś nowa? Może jakaś stara? No nie no. Dlaczego je dostałem? Dlaczego najgorszą kartę? Dlaczego? Purchaszyt. Yy... No tak. Może kiedyś sobie za tą kartę się wymienię. W sumie mi Ice Wizard nie jest aż taki potrzebny. Jakbym miał tylko Legendary Trade Tokena, to bym się chętnie wymienił Ice z tego Wizarda. Ale coś tak czułem, coś może dropnąć z tych moich rzeczy. Szkoda, że nie dropło coś nowego, na przykład Log. Ale trudno się mówi. Request. Więc tą skrzynkę od razu otworzę. No, a tutaj jeszcze jest Legendary King Chest, będę mógł sobie otworzyć później. Tutaj jeszcze jest kolejna ta, taka skrzynka. To, co przed chwilą otworzyłem, no to spokojnie, to jeszcze będzie unboxingów. Poza tym może kiedyś się jeszcze dropnie taka skrzynka. Fajnie by było. A teraz sto dwadzieścia pięć, tyle ile miałem wcześniej. No i super. No to tak naprawdę taki króciutki odcinek, więc do widzenia.